Trzeci dzień w Niderlandii, czyli w Holandii. I co? No i jest naprawdę spoko, jest w ogóle pełny luz, jeśli chodzi o pracę. Powiedzmy, idziesz na nockę, <clears throat> a pracujesz tylko 2 godziny i schodzisz i wracasz do domu, więc to jest naprawdę perfekt, bo mam teraz wygodnie, mam teraz super. W ogóle jak widzieliście mój Instagram, czyli Seba w podróży, to możecie domyślać się, o co chodzi. No i co? No i przeprowadzka moja tutaj okazała się perfekt, bo czułem, że to było po prostu w pewnym sensie pisane, także ja się tutaj przeprowadziłem, że tutaj mi się naprawdę dobrze żyje. No i co? No i to, że ta miejscowość, w której jestem, jest to naprawdę super. Super miejscowość, naprawdę ekstra. No i zastanawiam się, czy nie zostać po prostu na długo, tak? Na bardzo długo. Bo tam powiedziałem w biurze <clears throat> 2 miesiące, a tutaj mam uczucie teraz, że gdy będzie u mnie w tym domu, tam gdzie ja mieszkam, pewna osoba na stałe powiedzmy, no to ja też zostanę na stałe, tak? Bo jeśli ta osoba powiedzmy wyjedzie już na stałe, tak że już nie wróci tutaj, no to niestety, kurczę, nie wiem, co wtedy zrobię, ale no dobra. Jakoś to będzie super. <laughs> Dobra, wracam do domu. Pozdrowienia dla was, którzy jesteście w Polsce i za granicą. Idę sobie, lecimy, lecimy, lecimy. Naprawdę ekstra. Zobaczcie na domki. Naprawdę super. Naprawdę jest ekstra. Właśnie wam nie mówiłem, ale mój znajomy siedzi już tutaj długo i tak długo, że zarobił ponad 20 tysięcy złotych na polskie. Na polskie pieniądze ponad 20 tysięcy złotych. Czujecie to? Ja normalnie tutaj zostaję. Ja tutaj zostaję i zostanę, dopóki po prostu albo będzie ta osoba, albo powiedzmy Dopóki będę mógł, no nie? Ale raczej myślę, że będę mógł nawet jak na razie mieszkać, a nawet na stałe, tak? Bo kto mi zabroni, tak? Jestem pełnoletnią osobą, 21 lat, w maju 22, więc po prostu nie muszę się przejmować, że muszę wrócić do Polski, bo coś tam, bo coś tam, bo ktoś mi tam każe. Nie, ja tutaj mogę siedzieć, ile mi się podoba, no nie? W domu tam ktoś mi powiedział, żebym wracał po paru miesiącach. Nie, jak będę chciał, to zostanę na stałe, ponieważ mam pracę, mam kogoś, mam super dom, więc jest ekstra. No i sobie idę po prostu nieźle, nieźle, zobaczcie, tam chyba jest jakiś park czy coś. Nie wiem. Właśnie tam leci sobie samolot. Nie zobaczycie pewnie go na filmie, nie wiem. Takie światełka migające. O, właśnie mignęło, znowu mignęło. Wracam do hotelu. Ja mam dzisiaj do pracy w ogóle na nockę, więc muszę naprawdę szybko zmontować ten kolejny film. No a na kolejne już odcinki będę wam coraz więcej pokazywał. <clears throat> Siema, siema, siema. Oj, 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 siema kochani. Jak tam u was w ogóle? Sorki, że po paru dniach jest kolejny filmik na kanale, no ale praca, tak, pracuję. No i miałem też czas, powiedzmy, zajęty, tak, bo tam z kimś spędzałem. Jak widzicie tutaj DPD, jest DPD, pracuję w DPD, <laughs> czyli ta firma kurierska, no i jest spoko, całkiem spoko. No i co? No i ja mam teraz tak, że idę dzisiaj na nockę. Nie wiem, ile tam godzin będzie. Mam nadzieję, że szybko mi to wszystko zleci, że szybko wrócę. Byłem na nocce, dzisiaj wróciłem z rana, około 8, tak przed 9. 8 godzin. Kurczę, byłem tak zmęczony, co nie spałem. Wypiję sobie, obejrzę jakiś film, pójdę spać na jakieś 3-4 godzinki, potem sobie coś porobię. No i dzisiaj mam kolejną nockę, no nie? I jak jutro wrócę z pracy, to jutro mam dzień wolny, z czwartku na piątek nie mam, bo mam z piątku na sobotę. Czyli Po prostu dzisiaj jestem i dopiero idę w piątek. Na nockę, co nie? Więc ja nie wiem, bo wszyscy sobie idą teraz ode mnie z domu do pracy, a ja sam siedzę. Będę cały dzień siedział sam, więc ja mam tutaj tak lajtowo. Chociaż z drugiej strony to źle, bo jak wiecie, jak się ma powiedzmy mniej godzin, tak, to mniej kasy, no nie, a ja chcę pracować, a nie siedzieć i się obijać. No. Kurde. Pokażę wam. O, jest DPD. <laughs> Więc się pracuje. O, i tutaj sobie powiedzmy siedzę, no nie tutaj, to jest mój ulubiony, jem sobie, piję sobie, o, no nie. No i zaraz będę sobie jakiś horror oglądał. Ło, horror. Odpowiem na pytania, <clears throat> jak jest w pracy. W pracy podjeżdżają ci z kontenerami i wszystkie paczki wypakowujesz, co nie? Czyli powiedzmy albo jedna osoba, albo dwie osoby wypakowują jeden kontener. Chyba że podjadą dwa. No to jedna osoba w jednym, druga osoba w drugim, żeby było szybciej. No i to leci wszystko na takiej taśmie i osoba, która jest tam dalej, jest odpowiedzialna za to, żeby te paczki leciały dokładnie albo w lewo, albo w prawo. I jak masz powiedzmy U od 0 do 25, to leci na lewo, a ponad 25 na prawo, no nie? Chyba że powiedzmy masz tyle paczek, że nie zdążasz, wiesz, ogarnąć, spojrzeć i wszystko pyk, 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 idealnie, no to rzucasz tam, wiesz. No to kładziesz, niech ta paczka tam ponad 25 jak ma U, no to niech leci na lewo, bo ją potem przekierowują na prawo, no nie? Więc jak ty nie zdążysz, to ktoś to zrobi dalej, no nie? Więc to jest lajtowo. Ja już dzisiaj pod koniec pracy to ja już wszystko kładłem na lewo, na prawo, wiecie. Ja już w ogóle na te numerki nie patrzyłem, bo byłem tak zmęczony, tak śpiący, no nie? Spać mi się chciało. Miałem ból w kolanie jakiś.
Ale pracowałem, nie narzekałem, nie zgłaszałem tego bólu, nie zgłaszałem, bo nie lubię w ogóle, jak ktoś się przejmuje mną, no nie? Tam o moje zdrowie, czy tam nie wiadomo o co. <clears throat> O kurde. Dobra, zostawię sobie na film. Piszcie w komentarzach, jaki polecacie horror. Bo ja naprawdę nie wiem, co oglądać. O kurczę. No. Jeszcze tutaj Tymbark. <laughs>